Mam na imię Adam, mam 22 lata, w harcerstwie jestem od 11 lat. Na pierwszym obozie byłem w 2011 roku. Teraz jestem drużynowym w Górze Kalwarii. I mieszkam też w Górze Kalwarii. Jestem też drużynowym w Starej Iwicznej obok Piaseczna. Przyjechałem tutaj dzisiaj, bo zorganizowaliśmy dzisiaj rozesłanie na obozy, zakończenie roku. W lipcu wszyscy harcerze jadą na obozy harcerskie. I dzisiaj spotkaliśmy się wspólnie na mszy, żeby celebrować to przygotowanie do obozu, żeby się udały. No i modlić się za ten wakacyjny czas, żeby wszystko poszło zgodnie z planem. Czuję, że jestem prowadzony przez Boga i przez regularne spotkania z księżmi. No, czuję się, że nie jestem sam i chciałbym podziękować, że daje mi siłę na co dzień i do bycia drużynowym, i do bycia bratem i narzeczonym. No i że mnie prowadzi. Chciałbym za to podziękować na pewno.